Naprawdę B M W będzie zupełnie inaczej wyglądać. O panie, tej! Uczuciowo masz wrażenie, jakbyś jechał nowym samochodem, nie? To jest najtańsze B M W w Polsce, które kupiłem, aby zarobić. Czy mi to się uda? Przekonacie się niebawem, natomiast zobaczcie, samochód dwa tysiące czwartego roku według mnie już teraz wygląda zarąbiście. Natomiast tak jak i w odcinku zakupem powiedziałem, że chcemy z tego zrobić banditosa i wiecie, podkreślić taki pazur samochodu. Na pewno robimy banditosa z autka. Wypisaliście różne propozycje, w jaki sposób możemy to zrobić, dlatego postaramy się zrobić to ze smakiem, dlatego zabieramy się za przeróbkę tego auta. To już standardzik, hot-dożek jest, bus również gotowy. Na pace mamy dużo miejsca, żeby zapakować różnymi częściami, ponieważ właśnie idziemy do Łodzi, do olbrzymiej hurtowni części używanych do E sześćdziesiąt. Mamy zamówienie, także jedziemy jeszcze wybrać, zobaczyć, co dokładnie chcemy. Tak to jest, kiedy jedziesz po części do B M W. Słuchajcie, przyjechaliśmy do osoby, którą zna każdy posiadacz B M W pięć E sześćdziesiąt i wow, porządnie to tutaj wygląda. Ten człowiek ma wszystko, każdą śrubkę, słuchajcie, do B M K. Zarąbiście, dobra, to myślę, że tutaj na pewno znajdziemy, słuchajcie, wszystko, co potrzebujemy. Dzień dobry! Witaj, przyjacielu. Ale masz tu fajnie. To jest osoba, słuchaj, znana na całą Polskę, mówię.
Siema.
To jest osoba, którą każdy posiadacz B M W E sześćdziesiąt zna, słuchaj. Zobaczcie, jakie tu części. Wszystkie poszące, także jak od Robsona kupujecie, to w takim właśnie stanie, nie? Tutaj wszystko jest wycackane tej. Słuchaj, powiedz mi proszę, fotele i jeszcze kilka rzeczy potrzebuję.
Wiesz co? Tutaj mamy fotele, które są zaszykowane dla ciebie.
Ej, no w dobrym stanie, słuchaj. No, powiedz mi jeszcze kanapa składana, nie? Tu mamy kanapę składaną, ale powiedz mi, to jest ten aplecki?
Bo tak... Tu masz jedną część, otwierana na narty.
Dobra.
Tu masz drugą.
Super, tu jest druga. Tak.
No i tu masz cały zestaw, wiesz, klamek i tak dalej, żeby sobie to zamontować, żeby to się otwierało, nie?
A, system do otwierania, a, świetnie.
No, tego nie masz u siebie, nie?
Dobra, to kanapy, słuchaj, mamy. Jeszcze te czarne listewki. Potrzebuję nad szybami mieć czarne listewki, bo obecnie mam chromy. O, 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 coś, coś ala, ala to.
Tylko że do sedana.
Bo chodzi o to, że ja mam teraz chrom, nie?
No.
A jak mam czarne, to robię robotę takie listewki.
Szczerze, mam ci doradzić, czy jak to robisz pierwszy raz i lubią się podginać i tak dalej, jedź sobie do kogoś, kto się zajmuje oklejaniem folią i oklej to folią.
Tak. Ko? Mówisz?
Ja mam u siebie na Mercedesie tak zrobione, trzeci rok i nic się nie dzieje, nie?
Super.
Nie dość, że taniej ci to wyjdzie, to kurde nie będziesz miał, wiesz, pokrzywionych tego wszystkiego, bo to jest...
Tak. A trzy stówy wołają tej za jakieś takie...
No, żeby tylko.
No, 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 no.
Żeby...
Dobra, to to zostawiam, słuchaj.
Wiecie, no.
Mam dwa lusterka utlenione i chciałbym nowe. Ile by to, słuchaj, kosztowało i czy masz takie?
Musisz mi powiedzieć, na ile masz pinów lusterko, bo są na dziewięć, na jedenaście, czy one są podświetlane, czy pod fotochrom.
Nie?
Dopóki nie zdejmiesz boczku i nie wyciągniesz kabli z modułu, nie dowiemy się, jakie dokładnie masz lusterko, nie?
Ajajaj, słuchaj, gdybym wiedział. Hurtowe zamówienie robimy. E, powiedz mi proszę, to, że z podłokietnikiem taka rzecz mi się dzieje, da się tylko ten element wymienić?
No. Da się, da się, da się.
Tak? A masz go?
Ogarniemy, no.
Ej, ja nie wiedziałem, że to jest wysuwane tej, słuchaj. Wow! Jeżeli dałoby radę znaleźć tylko ten jeden element, dla mnie będzie pasji.
No.
Dla mnie będzie pasja. Mówisz?
No wiesz.
Słuchaj, to jest, to jest, słuchajcie, człowiek, nie? Już tutaj z, z prezentami, słuchaj, wyjeżdżamy, nie? Fajnie, mamy to, dobra. Zastanawiam się nad nerkami, które mieć.
Te to masz.
No, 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 to są ładniejsze, nie?
Te to są malowane chromu.
O panie, tej, to ja tu muszę moc podnieść, bo to wstyd, słuchaj, na dwa i pół dieslu w takim jechać, nie? Nie, zarąbiście się siedzi. Serio, to jest zupełnie inna bajka niż te fotele. Po pierwsze, te już mamy wysiedziane i nie są sporty, a to są po pierwsze niewysiedziane i sporty i serio trzyma, ładnie trzyma. A powiedz mi proszę, ja mam takie plastiki tandetne, takie szare. Co ja mogę z tym zrobić, żeby to lepiej wyglądało? Żeby to nie było ten taki tandetny, szary, słuchaj, plastik wszędzie.
No jest. Hmm?
Alu tubę.
Komple- ale kompletny jest?
Komplet, no.
Przynieś go, rozpakujemy, pokażemy. Te dekory występują tylko w aucie w pakiecie.
Możemy zobaczyć?
O taki.
O kurcze! Tej, zobaczcie, Oski. W porównaniu z tym dziadostwem, co ja tam mam, bo to wygląda jak, jak nówka.
Go. Będę rozpakował.
Ja uważam, że to będzie pasować idealnie, bo mamy też dywaniki szare, więc troszeczkę będzie szare wnętrze. Uważam, że to będzie zrobione ze smakiem. No, to wygląda kozak. To ja, słuchaj, ja chcę to. No i co? No i tyle, słuchaj.
Kurde, ja taki nieprzebrany profesjonalny przyjechałem, potem...
<laughs> Robson, osoba znana na całą Polskę. W razie czego to jeszcze na łączach, słuchaj, będę jeszcze cię ścigał, nie? Jak...
No nie, stąd się raczej nie da uciec.
<laughs> To co, to ja pakuję i potem się rozliczamy z tobą, nie?
Tak, pakujemy, no.
Dobra. O, to nie jest lekkie. A myślałem, że to na luzie wejdzie, nie? A całkiem, całkiem to wygląda przyzwoicie. Niemalże do sufitu, słuchajcie, zapakowaliśmy się. Co prawda zderzak nie jest dla mnie, ale dało radę. Słuchaj, no to powiedz ostatecznie ile, słuchaj, mam ci.
Ile my tam rozmawialiśmy w ogóle?
Nie, osiem stów mówiłeś za komplet z tymi fotelami?
Za komplet. No to zróbmy tysiaka na równo.
Super. Mam nadzieję, że to nie ostatnia moja B M K, także ten. Zobacz, czy wszystko się zgadza.
No jak chcecie, zapraszamy. Wszystkiego dobrego.
Dzięki ci bardzo.
Powodzenia, tak samo.
Powodzonka dla was. No, dobra. To ja... Wszystkiego dobrego dla was, dzięki wielkie za pomoc.
Najlepszego z okazji urodzin!
Co? To jest poważnie? Z pracy człowiek, nie? Mówię, to jest.
O Jezus! Jest.
Musimy zostać na kielicha.
Słuchaj.
Zamykamy! Zamykamy!
<laughs> Jeszcze raz, panowie.
Sobie.
Ledwo my się zmieściliśmy w tym busie, także widzicie, ile tam części mamy. Także poważnie podchodzimy do sprawy i naprawdę B M W będzie zupełnie inaczej wyglądać. Także już wkrótce wszystko zobaczycie. Ludziska, mam do was wielką prośbę, żebyście zapamiętali wnętrze tego samochodu, takie jakie jest. Po raz ostatni, ponieważ wymieniamy absolutnie wszystko. Ale jest jeszcze jedna rzecz, której wam nie pokazaliśmy. Jak otworzymy drzwi naszego B M W, proszę państwa, co pierwsze rzuca się w oczy? No oczywiście, że dywanik, który jest uwalony w naszym przypadku. My jak pakujemy po prostu mnóstwo kasy w środek, to nie wymienić tak drobny, a tak ważny element, no byłoby grzechem, nie? Z tyłu, proszę państwa, sytuacja jest jeszcze bardziej komiczna, ponieważ Naraz mamy od razu dwa dywaniki. Pierwsze, bo gumowy, no bo praktyczny w jakiś tam sposób, ale kiepsko wygląda. A po drugie welurowy, który no jakoś tam wygląda, ale zupełnie nie jest praktyczny, dlatego no już domyślacie się, co my mamy w tym bagażniku. Ta paczuszka rozwiąże wszystkie nasze problemy i nie będziemy mieli kompromisu jak w przypadku gumowych czy welurowych dywaników. Proszę Państwa, proszę spojrzeć. Te dywaniki są bardzo popularne w internecie. Ludzie bardzo je chwalą, testują na różne sposoby. Dlatego my szczerze sprawdzimy, jak się sprawują takie dywaniki. No ale wiecie, my z wami zawsze jesteśmy w stu procentach szczerzy w tym projekcie i mówimy prawdę po prostu, cokolwiek się dzieje. Ewa Dywaniki napisali do nas: chłopacy, robicie dobrą robotę, czy nie chcielibyście przetestować naszych dywaników? My oczywiście zgodziliśmy się, ale to nie oznacza, że nasz test nie będzie autentyczny. No to temu panu z pewnością już możemy podziękować, bo to już jakaś tragedia. No i co, wsadzamy naszego pacjenta, proszę państwa. I co my tutaj widzimy? Przede wszystkim zobaczcie, jak on wypełnia całą naszą podłogę, więc możemy być zapewnieni, jak tu będzie się pojawiać brud, to wiecie, to on nigdzie się nie podzieje, zatrzyma się w tym dywaniku, nie? Jeszcze nawet nie przymocowaliśmy go, ale zobaczcie, ja próbuję go ruszać stopami i on się absolutnie nie rusza w żadnym momencie. Tutaj to jest fajne, nie? Że jak tu jesteście normalnie piętami czy coś, to tutaj najwięcej dostaje dywanik. Tu jest taka twarda gumowa podkładka. I teraz najważniejsze, test pedałów, słuchajcie. Jak tu będzie, jak używamy pedały, ale już widzę, słuchajcie, że w tym dywaniku jest takie zagięcie, które nie pozwala absolutnie, żeby cokolwiek zahaczyć tutaj pedałami. To nawet się nie rusza, ale pomimo to wszystko, słuchajcie, dostajecie jeszcze takie rzep z naklejką, żeby to zamocować, wiecie, na waszej podłodze i to już w ogóle będzie się trzymać. No to żeby nie było za łatwo dla naszego dywanika, załóżmy, że ojojoj, troszeczkę nam się rozlało tu jogurtu, tragedia. Pierwsze co, to że jogurt zatrzymuje się w tych kanalikach i widzicie, on nie leci dalej, on wam nie rozpływa się po całej podłodze, ale to jeszcze nic, bo dodamy więcej naszego jogurtu, wiecie, ostre tutaj zabrudzenia lecą. Poza tym wszystkim, wiecie, w butach jest dużo piachu, więc pobrudzimy ten dywanik, wiecie, no tu się dzieje już. No moi kochani, my tutaj na bogato lecimy z testami, bo takiego brudu już nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem. I słuchajcie, przed tym używałem welurowe dywaniki i jestem w stanie wam zagwarantować, i każdy właściciel welurowych dywaników wie, że z takim brudem nie ma opcji sobie poradzić na myjni. A my sprawdźmy, jak sobie poradzą Ewa dywaniki. No i sprawdzamy. No i co, moi drodzy? Złotówka na myjni, kilka uderzeń, cała woda nam schodzi, dywanik czyściutki, suchiutki, można go wkładać do wnętrza i zobaczcie, on nie będzie nam teraz parował, szyby nie zaparują, grzyb, pleś, nic w tym nie może się rozwijać jak w przypadku innych dywaników, nie? Oski, zobacz, co tu się dzieje w naszym bagażniku. Ta mata już się rozkleja, wygląda podobnie jak dywanik z przodu, czyli do niczego się nie nadaje.
Na Ewa Dywaniki możecie również zamówić sobie maty do bagażników. Przy czym, obojętnie jaki macie samochód, macie samochód sprzed stu lat, jakiś nieznany, ten obojętnie, ponieważ Ewa Dywaniki wycinają pod wymiar, pod wasz samochód precyzyjnie. Także zobaczcie, taką matę wkładamy do bagażnika i oczywiście niemalże na klik wchodzi, wypełnia nam całą podłogę. No i zobaczcie, ile różnych opcji dywaników możecie mieć do waszego samochodu. Do wyboru, do kolorów w konfiguratorze możecie sobie dowolną opcję wybrać. Zobaczcie. Podkreśla każde wnętrze każdego samochodu. Wiecie, my mamy tutaj mafijne wózy, budujemy dlatego wszystko w czarnym kolorze. Wy natomiast, wchodząc na stronę ewa dywaniki kropka p l, dowolnie możecie dostosować różne opcje i będziecie od razu widzieli cenę, która mnie zresztą bardzo pozytywnie zaskoczyła, ponieważ dywaniki naprzód do tego B M W dwieście parę złotych kosztowały, a z moim kodem Dawid minus pięć procent dostajecie jeszcze zniżki, także pamiętajcie, a my co? My sprawdziliśmy serio, nie? Z brudem, nie oszczędzaliśmy te dywaniki, pokazaliśmy wam wszystko i szczerze jak to wygląda, dlatego serdecznie polecam, a my Oski... Oj, jeszcze mamy przebudowę całego wnętrza i nie wiadomo, słuchaj, wyjdzie nam to, nie wyjdzie, dlatego lecimy. Ja myślę, że na siebie delikatnie zwracamy uwagę w takim miejscu z kamerą. Jesteśmy na giełdzie, czeka nas pierwsza przeróbka, zaraz zobaczycie jaka. No tutaj już, słuchajcie, to jest odpowiednie miejsce dla nas, nie? Tutaj widać od razu części, widać, słuchajcie, żywioł, nie? Być może od razu zobaczymy lusterka, bo też potrzebuję. Dobry, dobry. Ja kierownicę zamawiałem u pana do E sześćdziesiąt. Tak jest, tak jest, świetnie. No to proszę pokazać. To jest nasza kierownica, będziemy zakładać. Fajnie, fajnie. To co, rozliczamy się i pan pomoże założyć. Co myślisz?
Fajna. Na razie jakaś taka niedokończona.
Fajne, nie? <laughs> Nowa kierownica już siedzi. Autko tutaj, słuchajcie, szarżuje ostro, ale naprawdę robi to różnicę. Tak uczuciowo masz wrażenie, jakbyś jechał nowym samochodem, nie? Nowszym. Uważam, że totalnie się opłacało wydać te dwieście pięćdziesiąt złotych na zmianę kierownicy. Jeszcze szukaliśmy lusterek, bo zobaczcie, nasze są totalnie utlenione, ale nie wiedzieliśmy, ile pinów mają, ponieważ tam i trzy, i cztery, i pięć w każdym stanowisku mówią co innego, dlatego dopiero jak zdejmiemy boczki, zobaczymy, na ile pinów i to też podejrzewam, że z internetu będziemy musieli zamówić. No cześć, witaj. Słuchaj, mam twoje części, mam wszystko tutaj w samochodzie już zapakowane, to mogę już powoli tam ruszać do ciebie z Poznania.
No dobrze, no ja będę, no mówię, na trzynastą to będę już na was czekał, nie?
A podeślesz mi eską w takim razie adres, to tam będziemy na trzynastą. Sprawa jest taka, że z tym gościem jesteśmy umówieni tylko i wyłącznie na zmianę foteli. Prócz foteli mamy jeszcze pół samochodu. Czy on się zgodzi nam z tym pomóc, czy będzie problem? E, jest stresik. Jedynie na co liczę, to że przywoziłem mu jeszcze części i zderzak, i błotnik, także to ewentualnie będzie nasza karta przetargowa, nie? Żeby się zgodził.
Jesteśmy w drodze do Gniezna. Dawid jedzie swoim pięknym, kolorowym busem, ja jadę wspaniałą betką. Jedzie się bardzo stabilnie, bardzo fajnie, szybka, zrywna, masywna, a jednocześnie taka po prostu komfortowa. Także co? Mamy pół godzinki jeszcze chyba do Gniezna. Jak tam wylądujemy, to znowu się widzimy.
Docelowe jest po lewej stronie.
Bailando. Dzień dobry panu.
Cześć, siema.
Cześć, ale to masz. Cześć Łukasz.
Słuchajcie, Łukasz, człowiek, do którego jeżdżą z całej Polski ludzie się zjeżdżają.
Ale to jest prawda.
Skąd do ciebie przyjeżdżali na fotele?
Spod Krakowa, prawie z Zakopanego, z Warszawy.
O matko, czyli całą Polskę. Ja szczerze myślałem, że fotele to jest, wiesz, odkręcić i wkręcić. Się okazuje, że to, słuchajcie, na kilka dni pracy jest, nie?
Jak tylko chodzi o fotele, jeden dobry dzień.
No.
Jeżeli zwykłe na komforty, to wtedy jest mnóstwo pracy, bo trzeba przerobić wiązkę elektryczną.
Dla mnie to jest w ogóle czarna magia, także będziemy działać i zobaczymy, jak ostatecznie to wszystko wyjdzie. Słuchaj, tam bus pełen sprzętu, także co? Rozpakowujemy się i będziesz mówił, co mamy ci pomagać, co mamy robić.
Tutaj mamy troszeczkę wyżej podniesioną poprzeczkę, będziemy przekładać tak naprawdę całe wnętrze.
<laughs> Dobra, to masz rację, to przywiozłem całe wnętrze, słuchaj, to prawda.
Yy, bo, bo tutaj... Tak.
No to jak widzicie, z przeróbką naszego B M W nie będziemy się cackać, bo tu jest absolutnie wszystko, co jest w środku tego samochodu. Wszystko wymienimy sobie, zrobimy. Już sprawdziliśmy tutaj z Łukaszem, na szczęście, fotele grzane, wszystko pasuje. Wszystkie detale ponoć wzięliśmy, dopiero przekonamy się oczywiście w praniu. Teraz zabieramy się za demontaż. Łukasz mówi, że dzisiaj będziemy bić rekordy, bo jeżeli zrobimy to w jeden dzień, to on mówi, że coś takiego jeszcze w Polsce jeszcze się nie odbyło, nie?
A tutaj możecie McDonalda jeszcze.
A McDonald's? Ojej, sprawdzamy. Frytka, no są frytki.
Dawaj test smaku.
Robimy test frytek, słuchajcie. Ale ja wam powiem, że ja w te czwórce jak czyściłem, znalazłem jakąś kiełbasę z dziewięćdziesiątego dziewiątego czy któregoś tam dwutysięcznego roku, żebyś wiedział.
To, to...
O kurczę. Ty masz mocne palce, ja ci powiem.
I patrz, nie, to, to nie ta strona tym razem.
A chciałem się pochwalić, że umiem, jednak nie. Wiesz, nie można urwać. Z wyczuciem, otóż to.
O właśnie.
Twoje magiczne rączki, tylko jak dotykasz, to od razu odchodzi.
<laughs> Dobra, powiedzmy, że mój, powiedzmy, że mój. Pierwszy boczek. Teraz dam radę sam. Słuchajcie, po pięciu minutach wszystko wymontowane. Nie wiem, co tam Łukasz wymyśla, że tutaj na trzy dni roboty. Ja mówię, my tutaj zwalniać będziemy musieli ten film, bo za szybko to wszystko idzie, nie?
Ścigamy te fotela, to taka niezła niespodzianka, także na szczęście chłopaki z softu nie będą się nudzić, będą mieli co robić.
Zobaczcie, od razu detailing zrobimy. Słuchaj, ten donata, donaty znaleźliśmy, słuchajcie, trzy złote. <laughs> No, no to co? Rozłożyliśmy, to teraz możemy składać, nie? <laughs> Pokażę wam to, co my mieliśmy. Meszek dziurawy, a gałka słynna, która już w komentarzach się pojawiła, że o masakra, jak to jest możliwe, dlatego wywalamy. Co? To tak wygląda? A, no, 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 trzeba wziąć stare mocowanie i ten. Jest ładny, jest ładny. Najważniejsze gałka.
Najzwyklejsza, żadna tam M-pakiet, nic, tylko taki standardzik powiedzmy w skórze. To jest ważne, więc wszystko będziemy mieli w skórze. Zakładamy. Chodzi o to, czy damy radę zrobić to tak, czy damy radę to zrobić nie wiadomo ile godzin. I na czym to polega?
No to polega na tym, czy system elektryczny, jaki tutaj jest w tym momencie zainstalowany, tak, podejdzie pod te fotele, które są z polifta, nie?
Okej, w samochodzie. Czyli tylko podłączyć wtyczkę i już wiemy, czy działa, czy nie.
I się okaże, tak.
Moment prawdy, słuchajcie. Te Łuki mówi, że coś działa, tak?
No działa, no elektrycznie działa, tylko kwestia przełączenia wtyczki we właściwe miejsce, bo jest trochę inaczej.
Okej, dobra.
Tu może być problem, zaraz się okaże. Po prostu zapłon tylko daj. I paf, i nic się nie dzieje.
A, bo tu powinno to od razu się zaświeci.
Tak, tak, tak.
Ups.
No więc elekt trzeba tutaj przepinować pewnie i zakodować do tego.
Ale nie jest najgorzej.
Nie jest najgorzej, pół sukcesu za nami.
Dobra.
Jakbyście nie wiedzieli, jak sprawdzić grzanie fotela, to proponuję usiąść. Przyciski jak świecą, nie gasną po dłuższej chwili i robi się ciepełko.
Ej, teraz sporty na skórze, jeszcze grzane, bailando.
No grzane to chyba już więcej niż standard.
Powiedz mi szczerze, spodziewałeś się, że będzie gorzej?
Tak, tak naprawdę nie wiedziałem, z czym przyjedziecie, nie?
No to widzisz, no to zaskoczyliśmy cię, ale Łuki sobie idealnie poradził. Chwila, moment, już wszystko działa, także powiem wam, że tutaj pytam u chłopaków jak, czy siądzie wnętrze, czy nie. Ale Łuki mówi, że słuchaj, skóra siądzie na sto procent. No.
Skóra i do tego sport i mamy B M W.
<laughs> Słuchajcie, Łukasz sprawdził wszystkie błędy i wyrok ostateczny jest, że skoro pojeździłem tym trochę i tam nic takiego nie wykryliśmy, słuchajcie.
Nic poważnych błędów, także bardzo dobry zakup.
Fajnie. O, widzicie, w końcu ktoś, ktoś mi to mówi.
I tak, bardzo dobry zakup.
W komentarzach, wiecie, tutaj były różne opinie, że co ja kupiłem i w ogóle, i w ogóle, a widzicie, jednak mamy, słuchajcie, potwierdzenie, że nie jest źle.
Jest potwierdzenie, nie jest źle. To są naprawdę te tak zwane pierdółki, także...
Super, ja się cieszę, mega się cieszę, no. Aż mi się nie wierzy. To było ostatnie uderzenie mistrza, słuchaj, nie? O, świętujemy po prostu.
Teraz by się przydał jakiś szampan, wiesz?
Wow, ja ci powiem szczerze, ja nie wierzyłem, że to da radę zrobić.
Że pomogło.
Kilka godzin tak naprawdę. Dzisiaj bijemy rekordy totalnie, nie? Co najmniej dziesięć tysięcy więcej warta.
Dziewięć i pół.
<laughs> dziewięć, dobra, dobra.
Zawsze. I jeszcze dekory.
To kto wraca B M W?
To wraca B M W? Oj, nawet nie pytaj. <laughs> Nawet nie pytaj. <laughs> Wieczór się zbliża, ale ostatnie trzy elementy, słuchajcie. Sprawdzimy, ile Łukiemu zajmie wymiana tego. Okiem nie zdążyłem mrugnąć, już pierwszy element mamy.
Ćpąk, ćpąk, ćpąk.
Ćpąk, ćpąk, ćpąk. I co? I co? I co?
Leży!
Czasu nie liczyłem, ale wydaje mi się, że poniżej minuty. <laughs>
Tadam. I gotowe.
Wow, wow, niemożliwe.
Voila.
Co powiesz, że każda śrubeczka.
Wszystko jest na miejscu.
Bailando. Wszystko na miejscu i taka ten, nie? Gałka pośrodku.
<laughs> Dla spostrzegawczych.
Podsumowując, jestem w szoku, że dałeś radę to zrobić, nie oszukujmy się.
No, z waszą pomocą.
Wiesz, ja troszkę pomagałem, troszkę przeszkadzałem, ale... <laughs> Jeżeli chodzi o błędy, o wszystkie rzeczy, o które się baliśmy.
Mamy wykasowane, tak.
Poradę?
Napinacze pasów, błędów poduszek nie ma, fotele grzeją.
Mhm. Bajka. Co muszę powiedzieć, że Łukasz jest niesamowicie dokładnym człowiekiem.
Dobrze.
Ty tak wszystko dokładnie robiłeś, że wyobraźcie sobie, my tu mieliśmy gdzieś brakujące elementy, tylko ja byłem w szoku, jak Łukasz niektóre kratki, słuchajcie, wywiewu potrafił zrobić, żeby wszystko było idealnie. To ja jestem naprawdę niesamowicie zaskoczony, bo we wnętrzach, wiecie, dużo rzeczy można pominąć, na dużo rzeczy można przymrużyć oko. Łukasz, nie że zabrakło mu śrubek, tylko dokładał jeszcze tutaj, żebyśmy mieli zupełnie kompletne wnętrze, za co ci bardzo dziękuję.
Nie ma sprawy.
Podajemy dla Łukasza oczywiście Facebook, gdyby ktoś z Bemek,
F K E trzydzieści dziewięć, jak najbardziej.
gdyby ktoś coś potrzebował z wnętrzami,
Doposażanie, systemy elektroniczne, czego nie macie, wbijajcie, zrobimy.
super. I prócz podziękowań, budżet jeszcze nie Ferrari, bo jakieś tam elementy dokładałeś i tak dalej, no to liczymy to, nie?
Wiesz co, zrobimy gratis.
Naprawdę?
Naprawdę.
Ludzie kochani, słuchajcie, coś niemożliwego, dzięki ci Łuki, naprawdę.
Bawcie się, jeździcie i dla niego gratis oczywiście.
Chodź na pasażera siadaj. Ja mówię, zatrzymałem Oskara, zatrzymałem całą podróż, bo po prostu mam tyle myśli, szczerze powiem wam, łzy na oczach po prostu jak jadę. To, co ja teraz robię, to marzenie o całej tej serii, to było dwa lata temu w mojej głowie. Dopiero teraz zaczęliśmy to realizować i wiecie, no nie jestem jakimś tam specjalistą, mechanikiem, jakimś, nie wiem, nie wiadomo kim, jestem po prostu młodym chłopakiem, który ma zajawkę i jadę taki po prostu mówię, ja nie wierzę, że my to zrobiliśmy, zobaczcie, ten samochód wyszedł, nie? Te dekory to było najlepsze, co mogliśmy zrobić. Jest w życiu taki moment, kiedy ty o czymś tak bardzo marzyłeś, kiedy czegoś tak pragnęłeś i teraz właśnie dochodzi do realizacji tego i ja się tak cieszę niesamowicie z tego auta, wiecie, tu wszystko było zajechane. To jest po prostu niemożliwe, co my zrobiliśmy z tym samochodem. My kupiliśmy naprawdę w jakiejś niesamowitej cenie. Tak było zajechane wnętrze, ale teraz zobaczcie, wszędzie jest skóra, wszędzie jest po prostu, te fotele są tak świetne. Ten samochód wygląda po prostu jak nowy i że my to zrobiliśmy, nie? Ja po prostu w to nie wierzę. Tak, to nie jeszcze nie jest wyczyszczone i tak dalej, jak zobaczycie na końcu, to już w ogóle, nie? Po prostu złapała mnie taka myśl i wiecie, tak się rozczuliłem, więc stwierdziłem, że powiem wam to, nie? Oski, boski. Lecimy dalej. Wow, szczerze mogę wam powiedzieć, bardzo się stresowałem co do tego środka. Nie wiedziałem, jak ostatecznie to wyjdzie, czy to będzie dobrze wyglądać, czy nie. Wiecie, my tam zakupiliśmy tych części cały bus. Też nie wiedziałem, jak z wymianą to będzie, wiecie, czy damy radę to wszystko wymienić. Jeden. No, robiłem to po raz pierwszy i bardzo się stresowałem, ale teraz z ulgą na sercu, z takim odetchnięciem mogę powiedzieć, że wyszło lepiej niż w moich najśmielszych snach. Nie byłem pewien co do tych dekorów, czy to będzie dobrze wyglądać, czy nie. A teraz się okazuje, że te dekory dają taki klimacik tymi Dywanikami w połączeniu. Super! My mamy cały środek przełożony od M-pakietu, który funkcjonuje. Fotele są o niebo wygodniejsze, grzane jest, więc wszystko bailando. Boczki, tutaj mieliśmy tandetną jakąś tkaninę, która była przetarta. Teraz zobaczcie, tutaj skórka, skórka, no to wygląda bogato. No i kiera, kiera robi robotę, serio, tylko dwieście pięćdziesiąt złotych, a tym tak dobrze się prowadzi, ta skóra perfumowana po bokach. A perfumowana, ja mówię, Pe perforowana. Kurczę, ja się cieszę, mordki, naprawdę, oski. Teraz mogę powiedzieć, że naprawdę wyszło lepiej niż sobie zakładałem, nie? No kto by co nie mówił, ale skóra w środku robi robotę. Tutaj jeszcze z dodatkowych bajerów z tyłu mamy kolumnę, można powiedzieć, nie? Gdzie normalnie otwierając macie stolik, cup holdery, z którymi w B M W zawsze jest kłopot, to już jest biznes, nie? Myślę, że nowy właściciel z pewnością będzie się z tego cieszył. Tak naprawdę to tylko jedna trzecia roboty z tym B M W, ponieważ zabieramy się jeszcze za stan techniczny tego samochodu i następnie zabieramy się jeszcze za wygląd zewnętrznym, łącznie z detailingiem środka i zewnątrz, także tutaj jeszcze roboty z tym autkiem mamy i z pewnością jeszcze dostarczymy Wam kontentu, dlatego pamiętajcie, aby subskrybować kanał, być na bieżąco. No i oczywiście pamiętajcie, Ewa Dywaniki przeszły nasze testy pozytywnie, dlatego link zostawiamy w opisie, tam możecie skonfigurować dosłownie w minutkę dywaniki do Waszego samochodu w różnych kolorach, w różnych opcjach i od razu będziecie widzieli tam cenę, a z moim kodem Dawid minus pięć procent zniżka, także wbijajcie serdecznie i widzimy się już wkrótce w środę o osiemnastej. Pa!